A ja nie umiem na cicho.
To się nauczysz.
Jeszcze.
I od razu na najwyższy poziom trudności.
Let's go!
Chyba was.
To upewnij się tylko, że masz broń wyciszoną w razie W i tyle.
A, właśnie, nie mam.
No to problem. <laughs>
Solny, jak, ci, jak nie masz ready, to ci tak przypieprzę.
To są groźby karalne.
Ciesz się, że, serwer, że są serwery dla szefa.
Nie, jest guard z nieskończoną ilością pagerów.
No.
Tak.
On taki trochę inaczej wygląda, więc trzeba go unikać.
Taką...
Nieskończoną ilością pagerów?
Jest.
Znaczy, że...
Tak, taką czapeczkę ma.
Czyli, że dzwoni co chwilę do niego pager, jak go zabijesz.
Jak...
Więc nie chcemy go zabijać.
No, jeżeli go znajdziecie, jeżeli go, jeżeli go znajdziecie, to niech ktoś przyklei na niego kamerę.
Aha.
No, sam zamykać drzwi żaden.
Coś...
Co kogo tam
O.
I see a camera.
Guard idzie inwestygować. To ja se wezmę i podkradnę mu kartę.
Search włączyli, dobrze.
Dobra, Solny, spierdzielamy stąd.
Czemu?
No chodź, no searcha włączyli, a ty chcesz tam siedzieć?
Co tam ma za...
No.
Check out the guard.
No chodź, Solny, na zewnątrz, do publicznej.
No spoko, a co tam u ciebie?
Someone there.
Kiedyś ten search skończy.
Ja nie wiem, czy się w ogóle skończy.
No właśnie też nie wiem, nie, nie, nie miałem nigdy go.
Widzę, że Wurf <laughs> trzyma się mnie.
No ja nie znam do końca mapy jeszcze, nie? Więc o.
Wiadomo. Dobra, widzę, że tu już ktoś był u góry. Tu jest chyba pusto. Is. Więc w razie czego można tutaj się schować.
I see a camera.
Ale powiem ci, jak się, jak się search nie kończy, to trochę prze, przerąbane, bo nie zrobimy nic dalej.
Oho, Dynia, you are under arrest.
Ech!
Zabij go.
<laughs>
Zabij go po prostu. Już, już jesteś. No i się skończyło.
Ważne, że... No i tak nie żebyśmy to dali radę.
Restart.
Restart, no.
Jest. Czekaj, mogę podejść bliżej i ją zhakować?
Czyli tu...
To teraz.
Mogę ją zhakować.
Tutaj chłop siedzi w telefonie, więc zaczekamy chwilę.
Dobra. Bij kroku i Wurf. Tylko ktoś...
A gdzie my chcemy wejść?
<laughs> Zajebałem mu kartę.
Dynia, słuchaj, tego z, żeby tutaj przyszedł, a ja go zastrzelę.
Ale tu kamera. A, w sumie?
Mam kod Q R.
Dobra. O nie! E, przepraszam, zabłądziłem. Czy może pan mnie wyprowadzić? A drzwi otworzyłeś?
Nie, w garce przyszedł, nie wiem dlaczego, wiesz?
A my musimy...
No jak to?
To...
Patrolują obszar. Ty się dziwisz.
<clears throat>
Zabiłeś go?
Aha, wiesz dlaczego? Bo ja nie przytrzymałem pagera. Fuck.
O nie, przeszukanie.
mm. I, i już starcze mamy znowu.
O nie, to jest chyba search party, albo nie?
I'll take that.
Tak.
No, chyba zresetujemy.
Dobra, reset.
Restarcik.
Kamera nie patrzy, nie? <laughs>
Mhm, dobra, wchodzimy. Teraz szukamy takiego boksa, który wyłączy prąd tam do
Zab go tutaj, no.
On jest na górze.
dojścia do, do sejfu.
Jak tam,
I na przykład jedno z tych miejsc jest tutaj.
There's someone there.
Nie? Tutaj na ścianie.
jak tam nas zobaczysz, yy, nas,
To jest jakiś wabik.
Co?
jak tam zobaczysz, to od sejfu idzie taki czerwony kabel i on idzie do góry.
A, bo to jest prywatne, to okej.
A,
No tak, prywat z prywatnego jest jeszcze jeszcze easy, nie? Oni mogą cię znaleźć, to się nic nie stanie. Tylko jak was znajdą we, we dwójkę, to jest bardziej podejrzane. Oho!
O.
okej.
Co się stało?
Będą wyprowadzać?
No i co mamy robić?
Podążać za nim.
Co to był? Co to było?
There's a guard.
Nie wiem, czemu tutaj mi gościu przyszedł, wiesz?
Solny, po prostu się rozglądaj, a nie mów, że nie wiem, czemu mi ktoś przyszedł. No, on jest tutaj.
Widzisz, Mazzz?
Tak, ja sobie przejdę koło niego.
Wi- Ja to widziałem. Idzie, idzie, do ciebie, idzie do ciebie do góry.
Dobra, zobaczmy na pięterku. A my na pięterku jesteśmy, także luz.
Więc szybko właśnie idzie na
Holy.
O, ee, mam kartę od niego, o.
drugie piętro.
Wchodzimy tu, Wurf. Mamy kartę.
Dawaj, dawaj. <laughs>
Easy, dobra, to jest to, co szukaliśmy.
Okej.
Czemu nie mogę kliknąć Control Disabled? Bo tutaj powinienem teraz móc wyłączyć to. Turn off the power gate. A, nie wyłączyliśmy powera jeszcze. Dobra.
Mm, to możecie tam...
Dobra, to Wurf, zostań tu, ja spróbuję tego power gate'a znaleźć.
Możesz tam przejść wszystko, ja, ja odciągnę garda. Myślę.
Nie znalazłem jeszcze tego. Na, na górze nie ma power boxa. Gdzie jest ten power box jeszcze?
Jest, no, na, na dole, po prawej.
On jest na górze.
Do, do sejfu.
Ja ci pokażę, gdzie on jest, tylko wraca ten guard. Mazzz?
A, złapał mnie. I to ten...
Tu.
Ten sam, no.
Niech to.
Zrobimy to. Zrobimy raz, zrobimy potem za każdym razem. Za każdym razem jesteśmy, jesteśmy trochę dalej.
Podziwiam twój entuzjazm. Nie, tu
Nie, tu jest Q R,
Ja mówię, ja mówię,
Q R.
ale karta jest dalej.
wykrzy-, wykrzyknik jest jakiś, więc nie wiem, co to znaczy. Aha.
Wykrzyknik znaczy, że jak guard przyłapie cię, że skanujesz, to on stwierdzi, ej, jest to podejrzane.
You're too close, woman, pepper spray! <clears throat>
Dobrze, że was... Czemu tam pagera? Co się dzieje? Wurf? Co zrobiłeś?
Co mamy zrobić z nią?
F musisz przytrzymać.
Krzyknij. Jakie E?
Ale pagera odpowiadasz, tak? Czy
Nie.
Ktoś jest detainowany.
O, nie wiem, co się stało.
Mm, restart.
No, chyba ktoś zapomniał tu.
Ja znalazłem powerboxa, tak by the way.
<clears throat> No, czemu mówisz, że to jest?
On będzie cały czas w tym samym miejscu.
To czemu, to czemu nie wchodzicie, go nie wyłączacie?
No i szłem po niego!
Jakieś lagi dostaje po prostu i mnie cofa potem o
To nie kliknął.
A to nie kliknął.
trzy sekundy.
Lul.
Więc, więc to może być...
Kurwa, z taką organizacją to my tego nie przejdziemy.
Co nie?
Dobra, już wiemy, co gdzie jest. Jest okej.
Tak, można od razu uderzać w te miejsce. Dobra, ty dynia wyłączasz, tak?
Mhm.
Dobra, ja się daję złapać i biorę kartę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Daj, daj się wyprowadzić.
Nie, nie, dawaj, dawaj. Chodź, chodź.
No. Jaki sneaky jestem.
Po co?
<laughs> Dobra.
Hm.
Ja myślałem właśnie, że to jest dużo bardziej takie ym, mniej pobłażliwe to bycie złapanym, ale to jest takie, że możesz sobie obok nich chodzić. <laughs>
No, klikamy. W końcu do przodu. Niebieski. O, wow, okej. Jakby co, dowiedziałem się nowej rzeczy. Jak otrzymasz fall damage, od razu zakładasz maskę. Jest, dobra, ja...
Tylko trzeba ten guard.
Niedobrze. Zabijam go. On i tak nas irytował.
Uważaj na kamery. No to ty idź mniej więcej przodem i powiedz mi, czy jest czysto.
Nie,
Tu jest guard,
Na
Idź na,
nie, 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 nie wiem
schodach...
idź na schody,
co.
zejście na dół.
solny na schody.
Na schodach jest okej. Zobacz do góry, Wurf, czy idzie.
No ale po, tu po lewej stronie jest guard. Z góry jest... O, idzie, idzie, idzie! Idzie, idzie. Idzie z góry.
Dynia, szybko.
Idzie z góry.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Dawaj, dawaj.
Tu jest czysto.
Kamera jest zhakowana, więc możesz iść śmiało.
Tylko ja jeszcze nie mam maski.
I najlepiej zostań bez tej maski.
Weź go i pokręć się w kółko. <laughs> Śmiesznie wygląda.
Ja, ja idę tam do tego kompa.
No, będziesz mi dyktował Wur zaraz.
Masz zapisane u góry.
Jeden, sześć, osiem.
Uważaj, guard, guard. No, dobra, śpi, śpi, naciskaj, naciskaj.
Tak.
Odbierz to. Jakoś, kurwa.
Zjebaliśmy?
Dobra, otwieram to.
Nie.
Chodźcie szybko, na dajpaki rozbroić.
You know what, dispatch? There's some huge fucking rats in here.
Idę, idę.
Ja to na pager.
Ale dwa pagery.
And they're fucking pissed.
Wur, maskuj się.
I think we all need to get the fuck out, like right fucking now.
Dobra, trzy, cztery. Będzie trzeba po prostu uciec na głośno.
Chociaż, ej, w sumie dalej jest na cicho, jakby co.
No to lecimy.
No jest.
No i jednego sobie zabiłem.
Ja też.
Gratuluję.
No i był przed ochroniarzem.
Przynajmniej się szybciej biega.
To fakt.
O nie.
Dobra, bierzmy co się da i uciekamy.
No nie, z bagiem ucieka! Van ucieka z bagiem!
No i chyba...
No i teraz na ulicę.
Get down.
Trzeba tylko...
Ej, van jest tutaj już.
Tutaj, tutaj dynia, znaczy ma...
Aha, i pojechał. I zostawił.
Masz baga tutaj, biegnij, ja będę
Dobra, idę.
Szybciej.
tradować, żeby spowolnić.
Dobra, traduj, traduj, traduj.
Kurwa, ale to jest fajne.
Mam ostatniego boksa.
No, no to zrobimy jeszcze raz. <laughs> Wiemy już jak.
No, najwyżej, no. Ja mam shotgun jakże. O, cześć panie policjancie.
Co znaczy oczyść teren, no? What the fuck?
Przeżyj.
No, uwaga, wybuchnie.
No, rip.
Rzucam armora.
Też rzuciłem, jakbyś potrzebował.
Leżę. No, buldożer wyszedł po prostu z dołu, tak jak gdyby nikt nic zdjął mi większość życia.
Kurde.
Dozery są w chuj groźne w trójce.
Dobra, restart.
No nie, tutaj, tutaj na hita, znaczy no na, nie na hita, ale...
No niestety.
Dawajcie restart.
Dobra, ty Wurf skanujesz Q R, a ja idę do góry.
Dobra, jebać tego karda.
Dobra, prądzik wyłączony.
Te, kartę.
No, dawaj go.
Który guard ma kartę?
To
Ten?
U góry, u góry.
właśnie dynia go, dynia go chwyci.
A u góry.
O, masz go, dobra dynia. No to ty tam wyłączasz, ja już idę do Volta. Ktoś już ma maskę? Nie.
A można, a można tak z dupy wpisać hasło?
Ja mam.
No to zabij tego garda solny.
Check out the guard.
No, wpisz z dupy hasło.
Ale tu kamera patrzy, jak tam obok, nie?
Nie ma kamery, zabijaj tego garda solny.
Guard.
No. I zabieraj go.
Wpiszcie jeden sześć osiem zero.
Już.
Just needed to tell someone.
Na, zhakowałem kamerkę tutaj.
You know Bob, right?
jeden sześć osiem zero już.
Well, I just found out he's got a podcast where he tries out different kinds of donuts.
Mhm.
All you can hear is him chewing.
Otwieram.
It's the crazy.
Zapraszam.
Nie trzeba serio? O chuj.
Wow.
Easy. Dobra, whatever.
Ja
Otwierasz?
Odpowiedz mu na pager.
otwieram, ja otwieram skrytkę tą, ten safe.
Mhm. Ja też.
Ej, Mazzz, odwróć się.
Co?
Hey, why do you want me to answer all of these questions?
Wygląda dziwnie.
Zrobione.
Done and done.
Proszę więcej bagów. Dawaj, dynia.
Wszystko?
Czy jak czasem
Wszystko.
No, zapraszamy. Tam guard jest na wprost i dwóch cywilów.
Ale jeszcze ja mam torbę.
Ej, pager!
Do, do wana wszyscy! Nie powtórzmy tego. Dynia!
Van, dynia!
Ja mam torbę jeszcze jedną!
Do wana!
Szybko! Dobra.
Too late.
Na serio?
Cywili, cywile, cywile.
Ale assault incoming, co jest? Czemu?
Van przejechał cywila.
Może jeszcze damy radę? Hmm?
No na pewno.
Jeszcze trzy czwarte potrzebujemy.
Gdzie jest ostatni box?
Tutaj, nie, nie.
Ale musisz jeszcze oczyścić teren, czyli chyba trzeba poczekać na to.
Nie, musimy się czek- musimy trzymać się do przybycia ucieczki. Dobra, znowu rzucam granat.
Ja mam nożyk.
Ej, to wybuchnie zaraz. Właśnie.
<laughs> No, właśnie tak.
Ale was...
Właśnie.
Ja, ruszmy się stąd, ruszać się.
To zróbmy jeszcze inaczej, że tylko jedna osoba zakłada maskę.
Mazzz, biegnij, biegnij, biegnij!
Czekaj, rzucam fresha.
Ma, ma, masz blisko.
Dawaj, dawaj, robisz to? Nie mów, że to się uda. <laughs>
Już drugi raz ratuję.
Mówiłem, żeby zostać.
Ja pierdzielę.
Już drugi raz dzisiaj ratuję w ten sposób.
Udało się, nie wierzę. Ale, to, ale niejako na cicho, nie?
Nie, nieważne. Masz kasę. <laughs>
Tylko czterysta sześć tysięcy?
Popatrz, i tyle, tyle wysiłku.